Siema widzowie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem wam, dlaczego tak naprawdę przestałem trochę grać w Brawl Stars, dlaczego przestałem puszować pucharki, dlaczego przestałem puszować rangi i też dlaczego za bardzo nie puszuję sobie rankedów, więc jeżeli taki materiał się spodoba, możecie zostawić subapkę w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord i też napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowym overlayu, w sensie jest on już od poprzedniego odcinka, ale teraz trochę są podmieniane proporcje w besie i po prostu potrzebuję jakiejś waszej opinii. Więc na początku, zaczynając od pucharków, po prostu one już nie są ciekawe. Teraz wiecie widzowie, mamy tu każdą aktualizację, jakąś broken rzecz, teraz mamy te power-upy SpongeBoba, że dosłownie każda postać ma broken power-upa. No oczywiście nie każda jest broken, na przykład ta właśnie bańka oraz klarnet są dosyć słabe, ale patrzcie, burgery są broken, szpatułka jest broken, ten kelp shake jest broken, a oczywiście chumbolsy są broken, no i też te ananasy są dosyć dobre, ale nie są zdecydowanie tak dobre jak pozostałe, ale to nie jest pierwszy raz, jak coś takiego mamy. Chyba 4 miesiące temu, czy 3 miesiące temu coś takiego były właśnie te mutacje po raz pierwszy, było tam 40 postaci, które dostały mutacje, niektóre były totalnie useless albo mega słabe, tak jak Leona i Basal, niektóre były w cholerę broken, czyli na przykład Meg, Rafsa oraz Rico i to po prostu sprawiło, że te trzy postacie były mega free do wbicia. I tak szczerze, to, że tam było tak mało postaci OP, to była dosyć dobra rzecz, ponieważ tylko te kilka postaci można było tak naprawdę wbić na wysoką rangę używając tego, ale teraz patrzcie, mamy te power-upy, mamy tutaj ile? 12 tanków, które można bez problemu wbić, mamy 13 asasynów, które można bez problemu wbić, mamy 10 tych supportów, które można bez problemu wbić i mamy 15 damage dealerów, które można bez problemu wbić. Te wszystkie postacie są po prostu free 3 piątkami teraz właśnie na takim poziomie, jak ja gram, ale najgorsze jest to, że to jest zero funu, to jest po prostu zero skilla i przez to to w ogóle nie jest fajne, więc to naprawdę mi trochę po prostu niszczy to. Teraz wiecie, wszyscy sobie, zobaczę sobie, jak ludzie grają pucharki tutaj z takich lepszych graczy. To akurat grają budkę, to przynajmniej szanuję, że nie grają tych trybów, ale patrzcie, tutaj trio showdown, trio showdown, trio showdown. Ten tryb byłby taki fajny, gdyby nie było power-upu, więc mam nadzieję, że za 5 dni, jak wywalą te power-upy, to ogólnie to zostanie. To ja oczywiście piątki, ale piątki no to już o tym nie gadam, bo to po prostu wszyscy są przyzwyczajeni, że Thunder, MM w ogóle, ale to piątki już nie są aż takim dużym problemem jak właśnie te power-upy SpongeBoba, bo <clears throat> wiecie, na 5v5 to przynajmniej trzeba czekać trochę na mecze, a na tych właśnie trybach z power-upami to po prostu się w ogóle nie czeka. No i co? Tutaj jak chodzi o postać, o osoby, które grają z randomami, to nie za bardzo patrzę i też sporo osób teraz nie gra, ponieważ nagrywam to o godzinie właśnie 10:21, więc dosyć bym wcześniej powiedział jak na sobotę, ponieważ nagrywam to w sobotę. No i po prostu jak chodzi o mnie, to po prostu mi się totalnie już nie chce grać tych pucharków, zwłaszcza że są te power-upy, nawet tego Moe mogłem sobie normalnie wbić nawet na jakimś brawlu na 3 piątkę, trochę mi się nie chce, ponieważ Moe po prostu nie jest taki fajny. Są oczywiście postacie, których nie ma na 3-5, których Chętnie bym sobie wbił na jakimś takim zwykłym trybie jak Gem Grab, Hot Zone, Brawl Ball albo Budka. Na przykład taki El Primo, bardzo lubię nim grać ostatnio. W sumie Ginem też dosyć lubię grać, Beczką lubię grać, samym lubię grać, Lily nawet lubię grać. A no wiecie, tam jest kilka <clears throat> jeszcze innych postaci, które bym chętnie sobie wbił, ale też jest sporo postaci, którymi mi się całkowicie nie chce grać, na przykład Bonnie mi się nie chce grać, takim Berry mi się nie chce grać i zakładam, że prędko ich na 3 piątkę nie wbiję, ale to nie jest w sumie wszystko, co chcę powiedzieć w tym odcinku. Ponieważ jest też spory problem w tym, że nie ma żadnego fajnego trybu ogólnie. Patrzcie, mamy tutaj 0 skill, 0 skill, bo są jakieś power-upy, Solo Showdown, Duo Showdown to się olewa. Jedynie Brawl Ball oraz Gem Graba bez power-upów bym brał pod uwagę jako jakieś ciekawe tryby, ale teraz i tak są te win streaki, matchmaking 3 godzinny, więc i tak jak sobie zagrasz te 20-30 meczy, no to potem będzie ci dawało same randomy. 5v5 to nawet nie będę mówił, knockout same toksyczne team compy, a na budzie po prostu kto zrobi szybszy napad, to wygrywa, a duelsy, w sensie sam tryb nie jest słaby, ale ja po prostu nie lubię grać trybów 1v1. No i mamy tutaj nasz główny problem chyba, czyli rankedy. Kiedyś mieliśmy Power League Solo i to był naprawdę idealny tryb dla graczy, którzy po prostu chcą poprawić swojego skilla, ale teraz to po prostu nie jest możliwe na rankedach, ponieważ dosłownie każdy może wbić sobie mastera, każdy random. Pamiętam, że w pierwszym sezonie rankedów z chyba pół miliona ludzi sobie wbiło mastera, a wiecie, to wtedy jeszcze nikt nie miał tego boosta, zakładam, że w drugim i trzecim sezonie to nie wiem, kilka milionów mogło wbić mastera, ponieważ po prostu to jest tak łatwe, to jest tak głupie. Wiecie, jak była liga solo, to na jeden sezon wbijało około 140 osób mastera, co nie? A teraz to tyle osób to w jeden dzień wbije, ogólnie. <laughs> No może nie w jeden dzień, ale w 2 dni, no bo usunęli tego boosta. Tak mogę sobie scrollować, scrollować. Sporo ludzi się zatrzymuje na pewno na 9000, po prostu nie każdemu chce się puszować. I też, aby wam to zademonstrować, to mógłbym nawet tutaj zagrać jeden mecz na rankedach. Mam nadzieję, że szybko dobierze, bo wam bym przy okazji pokazał szybko draft, ale no ogólnie widzimy się, gdy będzie już mecz. Dobra, więc widzicie, że jesteśmy już tutaj, Gem Grab Undermine, fajnie, że dano taki skillowy tryb. Mam nadzieję, że nie będę miał za bardzo lagów, ponieważ przyznam, że pierwszy raz nagrywam odcinek jakby grając, bo wiecie, jak robię streamy, no to gram, to już jestem przyzwyczajony, a jestem ciekawy, czy będzie coś innego podczas nagrywania odcinka. Dobra, a on chce zagrać, no ja zbanował Mortisa tak szczerze, ponieważ enemy ma last picka, a Mortis jest akurat bardzo dobrym last pickiem, oczywiście jeżeli ma się hypercharge'a. I co? Ostatnio na streamie ktoś, oh my god, proszę nie graj Ashem, mordo, mordo. Zagraj może Piper, to by była super postać, może Gale'em. Gale też byłby super, bo jest dobry. Gene też byłby super, a taki Ash to by nie był super. Proszę.
Proszę. Dziękuję. Dobra, Angelo nie jest najlepszym midem. Ogólnie, widzowie, na Gem Graby nie opłaca się wcześniej grać postacią na mida pierw. Sugeruję wam brać takie postacie na linię jak m.in. Gale. Jest bardzo spoko i dwie postacie, które... A nie, Chester jest nadal open. I też oprócz tego Surge jest bardzo spoko na linię, Amber jest bardzo spoko na linię, więc tak ogólnie takie postacie, co mają midrange. O, tutaj widzę, że enemy naprawdę myśli, bo wzięli dwie dobre postacie i sam nie wiem, co będę chciał na to zagrać. Zastanawiam się, czy może zagrać Sandy. Sandy jest dosyć spoko na... A, może Buster. Okej, zagrałbym nawet Buster. Aha, ma bana. No to szczerze można zagrać Sandy i mój teammate zagra sobie Amber lub Gale'em. Chyba bardziej bym mu Gale'a zasugerował, tak szczerze. Wydaje mi się, że będzie on trochę lepszy, ponieważ po prostu jego hyperka ma trochę lepszy potencjał, bo wiecie, jedna hyperka Gale'a czasami może cały mecz wykierować. Szkoda, że nie mamy Max w tym kompie zamiast Angelo, ponieważ po prostu Max byłaby dużo lepsza, jak gramy właśnie Sandy i Gale, ale i tak ważne, że mamy nawet nie najgorszą postać na środek i też, że mamy dwa dobre lane'y, więc mam nadzieję po prostu, że wyjdzie to dosyć dobrze. I oni wzięli Maxa. Trochę dziwne, w sensie Rico i Max to nie jest jakaś dobra kombinacja, Max też dosyć spoko, ale ogólnie Max nie jest zbyt dobra na Gale'a, a na Angelo to różnie. I co, Gearsy takie zdecydowanie na Sandy zawsze gram Speedy +1, ponieważ po prostu gadżet Sandy jest mega dobry, no i też Sandy, po prostu tej postaci bardzo przydaje się dodatkowy movement speed i myślę, że ja wolę tutaj zagrać na Rico i Gale. No Gale ma dosyć ciężko na Rico, ja nie mam jakoś łatwo na żadnej linii, ale myślę, że jednak będzie lepiej, jeżeli właśnie nasz Gale, aha, dobra, nie wiem, dlaczego Gale zbiera gemy i też jestem ciekawy, czy Rico może gra Vision Gearem, bo na jego miejscu bym na pewno zagrał właśnie tym Gearsem na tą mapę. Tu wiecie, bardzo dobre do skanowania. Wiecie, tutaj widzowie widzicie, że ja nie mam ani jednego ataku jeszcze nie zdążyłem trafić, ale to po prostu dlatego, że oponenci trochę myślą i po prostu nie fidują mi ulta, to chciałem powiedzieć, ale teraz no musieli już trochę mnie nafidować. I tutaj celowo się cofam, tutaj Chester powinien, no prawie zginąć, trochę tutaj słabo zagrałem, a i też Angelo właśnie się wywalił. O kurde, ale się chłopak wywalił ze wszystkimi gemami. Nie wiem, ogólnie widzowie też jak gracie postaciami na midzie, to nie możecie po prostu grać zbyt agresywnie. Okej, o tutaj mam słabo akurat, ale tutaj ten ult naprawdę sporo da i mam nadzieję, że tutaj Gale'owi uda się coś ugotować. Nie za bardzo, tylko jednego gema wziął, ale przynajmniej mamy dobrą kontrolę. Max niestety myśli i czeka, aż właśnie jej teammate będzie miał Znaczy, aż jej teammate się zrespi. Dobra, ja tutaj tego Rico niestety nie zabiję, ponieważ nie mam damage generatora, żartowałem, właśnie go zabiłem. I mogę nawet zrabować. Dobra, jakby nie mogę wziąć wszystkich gemów, po prostu tutaj wolę trochę defensywnie zagrać. I na szczęście tutaj Gale dał naprawdę spoko hyperkę i ja też mam za chyba dwa albo trzy ataki, chyba za trzy ataki właśnie swoją hyperkę, którą zdecydowanie, albo w sumie wolę chyba już tutaj użyć ulta. Dla bezpieczeństwa brakuje nam tylko jednego gema, właśnie aby mieć odliczanie. I co? Mamy bardzo spoko. Tutaj pamiętam, że ktoś jest w tych krzakach, nie wiem kto, a dobra, Rico, to na spokojnie go po prostu zraszuję hyperką, aby być bardziej safe. Ten też użył hyperkę i mamy tutaj wina właśnie w grze pierwszej, ale tutaj widzicie, że akurat oponentów dało niezłych, w sensie ogólnie na rankedach dużo częściej trafiam na jakichś beznadziejnych randomów, albo w teamie, albo w enemy, którzy biorą totalnie beznadziejne postacie od razu, jakieś postacie, które bardzo łatwo się kontruje, postacie z low levelami albo po prostu grają beznadziejnie, ale w tej sytuacji oni naprawdę nie grają jakoś bardzo źle, nie będę ich hejtował po prostu za taki gameplay, ponieważ jak na rankedy ten gameplay nie jest naprawdę taki beznadziejny. I co? Dobra, tutaj po raz kolejny gramy Rico, na Rico, na linii. Tutaj trzeba trochę, wiecie, się po prostu skupić, trzeba po prostu, wiecie, trochę zgadywać, gdzie on będzie strzelał. Tutaj na szczęście został chłopak porobiony i z tego, co właśnie teraz sobie zobaczyłem, niestety wy będziecie mieli trochę zlagowanego screena, a niestety <laughs> nie ma za bardzo co z tym zrobić. Nie wiem, szczerze, co mam z tym zrobić. Dobra, tutaj ulta użyłem, abyśmy mieli trochę kontroli, ale też abyśmy właśnie zabili tego Rico. Ja tutaj mogę na spokojnie postać, oni nie wiedzą, że ja tu jestem, na szczęście. Okej, tutaj na niego daję gadżet, aby mi teammate'a nie zabił, no i git. Naprawdę mamy teraz spoko kontrolę, oni sobie mogą zbierać gemy, ja nie mam po co ich zbierać. I teraz trochę się muszę wycofać, ale też mam ulta. Chester, mam nadzieję, że dobra, na szczęście udało mi się go zabić, ale też Angelo się po raz kolejny prawie wywalił. I co? Nie wiem, czy mamy teraz tak dobrą pozycję jak wcześniej, ale teraz mam dużo wcześniej hyperkę i tutaj gdzieś jest Rico, tak mi się wydaje, więc jestem gotowy użyć swój gadżet, tak myślałem. Aha, okej, nie spodziewałem się, że on tak mądrze użyje ulta, że w sensie tak odbijałbym, po prostu nie mógł tego zmovementować, ale też nie wiem, co robi mój Angelo. Dobra, tutaj muszę hyperki użyć i chyba Chester zginie, tak mi się przynajmniej wydaje, nice. Aha, ale ja też zginąłem. Teraz wszystko zależy od tego Angelo. Myślałem, że mam więcej HP, ale chyba to mamy. Wydaje mi się, że to mamy. Na szczęście się udało Angelo uciec. Ja to już zbiorę te gemy. Tutaj bardzo ładny. Oh my god. On nie mógł się tak wywalić. On nie mógł się tak wywalić. Ja muszę tutaj po prostu to trzymać. Jak najdłużej mogę, ale mój teammate teraz to tak full. O, właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówiłem, że Hyperka Gale'a może wykierować mecz. Teraz on po prostu sobie dwa razy kliknął żółty guzik i zabił wszystkich trzech oponentów, więc o tym mówię. Dlatego to jest bardzo broken Hyperka. W sumie jedna z najlepszych hyperek w grze teraz moim zdaniem. To po prostu ma taki potencjał, aby zrobić full team wipe. I co? Nice, ładnie. Ogólnie bym powiedział, że to Max gra dosyć ładnie i No, co by tutaj jeszcze dodać, tak szczerze nie za bardzo, ale po prostu to, co się teraz stało, to nie jest zbyt dla mnie ciekawe, aby po prostu coś jakby dodać do tego, że mamy film, czemu już nie puszuję. Zagrałem ten mecz, wiecie, jako bardziej taki przykład, ale jeżeli mam coś grać, aby poprawić swojego skilla, no to muszę jednak wtedy wybierać rankedy, ponieważ po prostu ono jakby ćwiczy moje myślenie w drafcie chociaż trochę, no a tak to jak mamy pucharki, no to za bardzo, no to właśnie bardzo ciężko po prostu mieć coś takiego, więc chyba to tyle, jak chodzi o ten odcinek, myślę, że już rozumiecie po prostu, jeżeli są tacy dobrzy gracze, no to oni tak naprawdę nie mają już fajnego trybu, na którym mogą sobie pograć, ponieważ pucharki są zepsute, wszędzie jakieś power-upy albo po prostu broken team compy, albo też broken postacie, jak na przykład teraz Ken, teraz wszędzie jest Kenji na Brawl Ballu, po prostu na to się nie da grać, ale za to na każdym innym trybie nie ma Kenjiego, co jest dosyć zabawne. Te power-upy, to co mówiłem, no i też rankedy po prostu to nie jest to samo co Liga Solo i w sumie to tyle, widzimy się w następnym odcinku i yo!